Niedzielne popołudnie w Arłamowie spędzamy sobie z Pawłem Dawidowiczem. Witam Cię, Paweł, w studiu Łączy Nas Piłka.
Witam, witam.
Troszkę złych wiadomości od rana, najprawdopodobniej nie będzie na Euro 2016 Maćka Rybusa. Odpadł już też Paweł Wszołek półtora tygodnia temu. To jest tak, że wy o tym rozmawiacie w drużynie albo sami o tym myślicie na zasadzie takiej, że żeby to się nie stało mnie, żebym ja nie przegapił tej jedynej okazji?
No wiadomo, rozmawiamy o tym i to naprawdę szkoda, że zawodnicy w taki sposób muszą, nie wiem, kończyć już ten sezon i to na pewno nikt nie chce, żeby kontuzja się zdarzyła, ale wychodząc na mecz zdajemy sobie sprawę, że czy na trening, że no zdarzają się takie wypadki, no i trudno.
Nawet ci z najwyższego poziomu przeżywają coś takiego. Wczoraj widzieliśmy w finale Ligi Mistrzów Daniel Carvajal z płaczem opuszczający boisko, bo wiedział, że ta kontuzja przywodziciela prawdopodobnie go z Euro wykluczy, więc
No tak, no i widać było, jakie emocje mu towarzyszyły, no i to na pewno jest szkoda zawodników, ale no taki jest sport, no i słuchaj, trzeba być twardym.
to jest część tego wszystkiego.
Tak.
Jeżeli chodzi o ten finał wczorajszy, byłeś zaskoczony tym, jak to wyglądało, że Real zaczął tak ostro, intensywnie, zdominował mecz, później się to wszystko totalnie odwróciło?
Znaczy przeważnie jest tak, że jak jedną bramkę jest ważny mecz jako finał i drużyna wygrywa jedną bramką, no to w głowie już ma tą jedną bramkę i się cofa trochę, no i wtedy druga ta drużyna musi wyjść z inicjatywą, strzelić bramkę, no i fajnie, że tak się stało, że na początku wpadła ta bramka, to się otworzył trochę mecz i był naprawdę na bardzo dobrym poziomie.
Jeżeli chodzi o ciebie, to ty wczoraj bardziej obserwowałeś, powiedzmy, Diego Godina i Sergio Ramosa, czy bardziej Lukę Modricia i Gabiego? Pytam, domyślasz się o pozycję. Czy defensywny pomocnik, czy środkowy pomocnik, czy bardziej środkowy obrońca?
Znaczy, wiadomo, obserwuję środkowych obrońców i środkowych pomocników, nie? Najbardziej to teraz czy wcześniej to zawsze się skupiałem na tych pozycjach, żeby ich obserwować i no to jest ważne, jak się zachowują, można sobie podpatrzeć zawsze.
Jeżeli chodzi o ciebie, to 37 meczów w tym sezonie w Portugalii, wszystkie na pozycji defensywnego pomocnika. Tutaj jesteś środkowym obrońcą. Z gierek też tak wynika na tych treningach, na zgrupowaniu, że Adam Nawałka widzi cię w środku defensywy właśnie?
No to cię zaskoczę, bo grałem akurat dwa spotkania na środku obrony i grałem w młodzieżówce na środku obrony wszystkie mecze, a więc jakby to zsumować, no to jest, nie wiem, 60 do 40, no to już to nie jest to żadna różnica i jeżeli dla mnie to nie ma większego znaczenia, czy na środek obrony, czy numer 6, bo to są blisko siebie pozycje i wiadomo, taktycznie trzeba trochę inaczej się przestawić, ale można to spokojnie połączyć.
A widzisz, tak? No tak. Mhm. Na szóstce zawsze masz jeszcze kogoś z tyłu, więc ewentualny klops może ktoś naprawić. Środkowy obrońca już odpowiedzialność wielka.
No tak, ale czym większy poziom, to już nie ma czasu tego klopsa naprawić. To bez różnicy, czy grasz na środku obrony, czy na szóstce, na defensywnym pomocniku. Jeżeli grasz jako jeden defensywny, no to jest taka sama odpowiedzialność.
Wczorajszą gierkę sędziowali wam arbitrzy, którzy pojadą na Euro 2016. Wcześniej szkolenie z nimi odnośnie nowinek sędziowskich. Coś cię w tych nowinkach zaskoczyło albo coś ci się podoba, coś, co jest nowe wprowadzane?
Co mnie zaskoczyło, to jest fajne, że można od razu z rozpoczęcia zagrać do tyłu, że nie trzeba do swojego do przodu, tam wiadomo nieraz przerywali, że nie poszła do przodu, cofać to.
Dziwna to była zasada, prawda? Bo to nic tak naprawdę nie dawało.
No tak, to wpływu nie miało na grę, a teraz od razu można dać do tyłu i to jest na pewno ważne.
Czyli jeden zawodnik może zostać na środku i po prostu odegrać do tyłu.
Tak jest. No wiadomo, jak zespoły nie są przygotowane, można zawsze zaskoczyć.
Sędziowie bramkowi będą mieli inną rolę na Euro 2016, bo wchodzi system goal line. Porozmawialiśmy sobie wczoraj po tej gierce treningowej z Pawłem Raczkowskim i z Tomkiem Musiałem, którzy taką rolę będą pełnić we Francji. Posłuchajmy sobie tego teraz.
Nie ukrywamy, że ten wyjazd tutaj to też jest ważny element naszych przygotowań. Także tak samo trenujemy i ten dzisiejszy mecz był dla nas również testem współpracy, ale również współpracy z piłkarzami na poziomie komunikacji, na poziomie przestrzegania przed pewnymi zachowaniami.
Parę komend, parę podpowiedzi. Generalnie taka bardziej mecz taki na współpracę dla nas, żeby troszeczkę potrenować.
My na pewno daliśmy z siebie 100% i dla siebie, dla naszego zespołu i dla reprezentacji Polski, żeby pomóc jak najbardziej w tych elementach, które gdzieś tam są elementami sędziowskimi i po to, żeby uniknąć pewnych wpadek już na samym turnieju.
Sędziowie bramkowi są też tacy jako straszaki troszeczkę, no bo napastnik czy obrońca, widząc, że gdzieś tam jest jeszcze jedna para oczów dodatkowa, która może właśnie wychwycić takie sytuacje, no po prostu nie robią takich rzeczy. Raczej to są krótkie formy okrzyku, czyli puść go, nie trzymaj, bez rąk, na takiej zasadzie.
Czyli jeszcze większa kontrola, jeszcze większy nadzór, no i mamy nadzieję jeszcze większa skuteczność.
Dodatkowe pary oczu za plecami. Środkowy obrońca coś takiego będzie czuł? Myśli się o tym? Trzeba się przyzwyczaić.
Znaczy i tak to słyszymy tylko sędziego głównego i to nie wiem, myślę, że to będzie fajne, jak ktoś będzie chciał przysymulować czy coś, to myślę, że z bliższej odległości łatwiej to będzie wychwycić, nie? I no zobaczymy, jak to będzie się spisywało.
A to jest standard, że sędziowie tak się komunikują z wami? Czy Szymon Marciniak jest takim przykładem kogoś, kto robi to dużo częściej niż na przykład sędziowie w Portugalii?
Znaczy tu akurat można powiedzieć, że jak jest gra, to jeszcze krzyknie coś do ciebie, a w Portugalii się spotkałem bardziej, że po akcji przychodzi i rozmawia, że konkretnie, że nie, że jak jest akcja, coś tam krzyczy, tylko wiadomo, później przyjdzie parę słów, powie i ucieka.
I tłumaczy. Mhm. Ty kontaktów z sędziami wiosną miałeś sporo w Portugalii, no bo sporo tych żółtych kartek. 7 żółtych, 2 czerwone. Z czego to wynika? Przesadzają troszkę, czy ty przesadzasz?
Z czego wynika? No na pewno jest dużo delikatniejsza gra, nie?
Mhm. Nie pozwalają na zbyt wiele, tak?
I tu nie pozwalają, bardzo nie pozwalają. <laughs> Jak ktoś lubi trochę ostrzej pograć, to musi naprawdę uważać.
Ty zagrałeś 20 meczów w tej rundzie. Mówiłeś nam na portalu Łączy Nas Piłka w marcu, że to jest runda decydująca, że ty chcesz albo przejść do pierwszej Benfiki, albo odchodzić. Czy utrzymujesz to teraz w tym momencie, czy coś się zmieniło? Bo z drugiej strony oni cię trzymają, prawda? Nie chcą pozwolić, żebyś poszedł na wypożyczenie, czy żeby cię gdzieś sprzedać.
No tak, no akurat przetrzymali mnie i teraz myślę, że jak nie wiem, nie jestem prorokiem, ale zobaczymy, nie? Ja się skupiam teraz tutaj, jestem tu myślami, a co będzie dalej, to na razie nie myślę, nie rozmawiam.
Wiele osób mówi, kibice, że nie grasz w pierwszej drużynie przede wszystkim i to utrudnia transfer do innego klubu, ale przykład Bernardo Silvy z zeszłego roku pokazuje, że można za 15 milionów euro przenieść się do wielkiego Monako. Tak?
No można jak najbardziej, no pokazują to nazwiska zawodników już teraz, gdzie grają w topowych klubach za niezłe pieniądze, że odchodzą też z rezerw, czy potem z rezerw do pierwszej i trafiają za fajne pieniądze, fajne kluby, a więc myślę, że nikt tam nie jest znikąd, z przypadku i zobaczymy, nie?
A ty tak masz w głowie, że to jest ten moment, żeby zrobić krok w którąś stronę, tak?
No już to miałem pół roku temu. <laughs>
Pół roku temu nie dostałeś też powołania od Adama Nawałki na te mecze z Finlandią i Serbią. To spowodowało taką lekką obawę, że Euro odjeżdża?
Znaczy obawę, no wiadomo, każdy, ja się skupiałem na tym, żeby najlepiej wyglądać na tym pierwszym meczu, na drugim, trzecim. Skupiałem się na mecze, to mnie nie obchodziło, znaczy obchodziło, ale nie zajmowałem się tym, czy nie wiem, czy tak, czy nie wiem, czy dostanę, czy nie dostanę, czy ktoś to obserwuje, czy nie.
Mhm. Co będzie za parę miesięcy, tak? Mhm.
Po prostu liczyło się, żeby mieć po prostu czyste sumienie, nie? Po każdym meczu.
A teraz ogłosił Adam Nawałka szeroką kadrę na Euro i ja się domyślam, że większość kibiców zapytana o to, kto ma najmniejsze szanse na wyjazd, wskazałaby Pawła Dawidowicza. A ty od początku, od Juraty przez Arłamów wyglądasz mi na mocno pewnego siebie.
No wiadomo, tu każdy przyjechał, żeby się znaleźć w tej grupie. I każdy chce, nie ukrywajmy, i jakbym nie wierzył w siebie, no to bym w ogóle tu nie przyjeżdżał, nie? To bym został przed telewizorem, oglądał i kibicował. A tak no co, jeżeli już jest szansa, no to trzeba robić wszystko, by wykorzystać.
Jutro ważny dzień, życzę tego, żeby dla ciebie był szczęśliwy w ten wieczór. Dziękuję ci bardzo. Paweł Dawidowicz był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dzisiaj się nie pomylę, ekspercki quiz piłkarski, tak to się nazywa. Dzisiaj z Bartkiem Kapustką. Nie wiem dokładnie o jaki mecz Wiśnia go przepytał, ale zobaczycie to jeszcze dziś wieczorem na kanale Łączy Nas Piłka. Dzięki, Paweł wielkie.
Dzięki.